No i siedzimy. Lecimy. Powoli. Jak myślicie, trzydziestka wyjdzie? Wyjdzie. Eee, szarpnął go tylko.
Taki czysty traktor miałem.
Mamy nowy olej w pompie. I silnikowy też. Liczba motogodzin, ale to się zmyje czasami. Dla bezpieczeństwa jest zapisane na bezpiecznikach jeszcze. Mamy tutaj. Trzeba umyć.
Kurwa mać. No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie, nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?